Rola i chciałbym Was przedstawić.
Remember right? I have met Marco several times, and we are kind of like start becoming like a brothers when we see each other.
Marco Boix z Hiszpanii, jeśli dobrze pamiętam.
We're really happy to see each other. We learn from each other, and I'm really happy to introduce Marco who will talk about the business side of Neumi.
Spotkałem Marca kilka razy i zaczęliśmy się powoli dogadywać jak bracia. Kiedy się widzimy, naprawdę cieszymy się, że jesteśmy razem. Uczymy się od siebie nawzajem.
Thank you very much.
Z wielką przyjemnością przedstawiam Marco, który opowie o biznesowej stronie Neumi. Dziękuję bardzo.
Hola, hola, ¿se escucha? ¿Sí?
Sí, sí.
Ok, bueno, buenas tardes, buenos días a toda la familia Neumi, es un verdadero placer.
Dobra. Dzień dobry.
Gracias, Peter, por la presentación, gracias, Sergio, por permitirme compartir este aniversario con todos vosotros.
Dzień dobry całej rodzinie. To prawdziwa przyjemność. Dziękuję, Peter, za przedstawienie się.
Y bueno, hoy voy a continuar con la formación de Peter.
Dziękuję Ci, Sergio, że pozwoliłeś mi świętować tę rocznicę ze wszystkimi z Was.
Vamos a compartir qué hay también, aparte de este extraordinario producto, esta extraordinaria tecnología, qué hay también de negocio dentro de esta oportunidad. Entonces, antes de pasar a esta parte, a mí siempre me gusta
No cóż, dzisiaj będę kontynuował szkolenie Petera i podzielimy się nim dzisiaj.
marcar una línea importante.
Oprócz tego niezwykłego produktu, tej niezwykłej technologii, która dziś daje również firmom tę szansę.
Vais a escuchar ahora un plan, vais a escuchar ahora unos números, unos porcentajes, pero lo más importante de todo que tenéis que entender, lo más importante del plan que vais a conocer ahora es que el producto, lo que habéis escuchado ahora, el producto funciona.
Zatem zanim przejdziemy do tej części, zawsze lubię zaznaczyć ważną linię.
Por mucho que veáis un plan de compensación, no tiene sentido si luego detrás el producto que hay no funciona.
Usłyszysz plan, usłyszysz jakieś liczby, jakieś procenty, ale najważniejsza rzecz ze wszystkich, którą musisz zrozumieć, najważniejsza rzecz dotycząca planu, której się teraz nauczysz, to to, że produkt, o którym teraz usłyszałeś, działa.
Y lo más importante del plan que vais a conocer ahora es que realmente el producto funciona. Eso es la cosa más importante que tenemos que tener en cuenta. Vamos adelante. Adelante, Sergio, por favor.
Bez względu na to, jak często widzisz plan rekompensaty, nie ma on sensu, jeśli produkt, na którym się opiera, nie działa.
Ok, bueno, lo primero de todo es entender que Neumi ha elegido un formato de distribución como cualquier empresa en el mundo elige la forma que entiende más óptima para comercializar sus productos.
A najważniejszą rzeczą w planie, o którym teraz przeczytasz, jest to, że produkt ten faktycznie działa. To jest najważniejsza rzecz, o której musimy pamiętać. No dalej, no dalej. No dalej, Sergio, proszę.
Como sabéis, Steven Scott es una persona de grandísimo éxito en los negocios que ha vendido miles de millones de dólares a lo largo de su carrera, sobre todo por televisión.
Dobrze, no cóż, przede wszystkim ważne jest zrozumienie, że wybrano format dystrybucji, tak jak robi to każda firma na świecie. Wybierz sposób, który uważasz za najbardziej optymalny do wprowadzenia swoich produktów na rynek.
Y para él sería muy fácil poder vender este producto en otro sistema, en otro método.
Jak wiadomo, Steven Scott jest bardzo odnoszącym sukcesy biznesmenem.
Pero sin embargo, el método más eficiente que existe en el planeta es el sistema de recomendación.
Przez całą swoją karierę sprzedał miliardy dolarów, głównie w telewizji, i byłoby dla niego bardzo łatwo sprzedać ten produkt w innym systemie, inną metodą.
Si tú estás contento con algo y se lo recomiendas a las personas de tu entorno, genera mucho más confianza que cualquier publicidad, que cualquier televisión, que cualquier influencer que vayas a ver.
Jednakże najskuteczniejszą metodą, jaka istnieje na świecie, jest system rekomendacji.
La mejor recomendación que se tiene siempre es de alguien de tu entorno, alguien cercano, alguien que confías en él.
Jeśli jesteś z czegoś zadowolony i polecasz to ludziom wokół siebie, wzbudza to o wiele większe zaufanie niż jakakolwiek reklama, telewizja czy influencer, którego spotkasz.
Esa es la mejor recomendación. Y ese es el método que ha utilizado Neumi para comercializar su producto, un método que utilizan miles de empresas en todo el planeta y que hay millones de personas compartiendo productos y servicios con este sistema de distribución.
Najlepszą rekomendację możesz zawsze otrzymać od kogoś bliskiego, kogoś, komu ufasz. To najlepsza rekomendacja i to jest metoda, której użyłeś, aby wypromować swój produkt.
Yo siempre digo, hay personas que Les puede gustar o no les puede gustar este método de distribución, pero a mí me gusta siempre, en lugar de hablar de las opiniones, hablar de los hechos.
Metoda ta jest wykorzystywana przez tysiące firm na całym świecie, a miliony ludzi dzielą się swoimi produktami i usługami za pośrednictwem tego systemu dystrybucji. Zawsze powtarzam, że nie ma ludzi, którym ta metoda dystrybucji może się podobać lub nie, ale mnie zawsze się podoba.
Y los hechos son que esta empresa Neumi, en solamente 4 años, estamos celebrando ahora su cuarto aniversario, ha abierto operaciones en 74 países y hay más de 200.000 miembros.
Zamiast rozmawiać o opiniach, porozmawiajmy o faktach.
Es decir, el sistema que ha aplicado Neumi funciona. Es sin duda el mejor sistema para recomendar y para ampliar sus productos, ¿ok?
A faktem jest, że firma ta w ciągu zaledwie 4 lat, właśnie obchodzimy jej czwartą rocznicę, otworzyła oddziały w 74 krajach i zrzesza ponad 200 tysięcy członków.
Pasamos a la siguiente, ¿ok?
Innymi słowy, wdrożony i działający system jest bez wątpienia najlepszym systemem rekomendowania i rozwijania produktu.
Perfecto. Entonces, ahora, después de esta información que ha comentado Peter, seguramente, bueno, pues habrán personas que ya han visto la oportunidad, sobre todo las personas nuevas que están conectadas en el día de hoy y que realmente quieren empezar, independientemente si quieres empezar ya o simplemente quieres probar los productos o necesitas más información, lo primero que tienes que hacer es
Dobra, przechodzimy do następnego. Okej, idealnie. Więc teraz, po informacjach, o których wspomniał Piotr, na pewno.
Już zabieram tego Pika.
contactar con la persona que te ha invitado para que te amplíe información. Si quieres hacer ya tu registro, te va a ayudar a cómo hacer el registro, y si tienes cualquier duda, pues evidentemente te va a ayudar de la mejor forma posible.
Cóż, będą osoby, które już dostrzegły tę szansę, zwłaszcza nowi użytkownicy, którzy są dziś online i naprawdę chcą zacząć.
Seguimos a la siguiente. Ok.
Niezależnie od tego, czy chcesz zacząć teraz, czy po prostu chcesz wypróbować produkty lub potrzebujesz więcej informacji, pierwszą rzeczą, jaką musisz zrobić, jest kontakt z osobą, która cię zaprosiła, aby mogła udzielić ci dodatkowych informacji.
Muy bien. En este punto, cuando una persona ha visto esta oportunidad de mejorar su calidad de vida, de mejorar su salud en diferentes áreas, hay diferentes formas, os comento, hay diferentes formas de ver este escenario en este momento, porque existe, la empresa tiene un plan de compensación, un plan que significa que la empresa comparte con los usuarios del producto, comparte una parte del beneficio que genera con la venta de los productos.
Jeśli chcesz się zarejestrować już teraz, pomogą ci dowiedzieć się, jak to zrobić, a jeśli będziesz miał jakiekolwiek pytania, z pewnością udzielą ci najlepszej możliwej pomocy. Przechodzimy do następnego. No dobrze, CEO. W tym momencie, gdy człowiek dostrzeże szansę na poprawę jakości swojego życia, na poprawę swojego zdrowia w różnych obszarach, istnieją różne sposoby.
Y muchas personas, como a mí me pasó al principio, yo pensé, digo, bueno, pues voy a compartirlo con algunas personas para que por lo menos el producto me salga gratis y no tener que pagarlo de mi bolsillo.
Powiem Ci, że obecnie można rozpatrywać ten scenariusz na różne sposoby, ponieważ firma ma plan wynagrodzeń, plan, w którym firma dzieli się z użytkownikami produktu, dzieli się częścią zysku, jaki generuje ze sprzedaży produktów.
Comparto con algunas personas de mi entorno y el producto me sale gratis. Pero también está evidentemente la posibilidad de hacer también, que vamos a compartir esta opción, de poder generar un ingreso recurrente, un ingreso residual, o incluso
Wiele osób, tak jak ja na początku, pomyślało, no cóż, podzielę się tym z kilkoma osobami, żeby przynajmniej produkt był darmowy i nie trzeba było za niego płacić z własnej kieszeni.
Właśnie to gdzie mają stronę. A tam są.
convertirlo, pasa en algunas personas, convertirlo en tu modelo principal de ingresos.
Dobra, to ja potem sobie podłączę.
Ok, vamos a la siguiente. Ok, primero aquí vais a ver ahora una serie de números y porcentajes.
Dzielę się nim z kilkoma osobami z mojego otoczenia i produkt jest dla mnie darmowy, ale istnieje też oczywiście możliwość dzielenia się tą opcją w celu generowania dochodu cyklicznego, dochodu pasywnego, a nawet przekształcenia go, jak to robią niektórzy z nas, w nasz główny model dochodu.
Evidentemente el éxito que cada persona pueda tener o los resultados o la facturación que cada persona pueda tener siempre 100% va a depender del esfuerzo, de la dedicación, de sus resultados realmente.
Ok, przejdźmy do następnego. Ok, najpierw zobaczysz serię liczb i procentów.
No hay ninguna garantía, evidentemente, de resultados porque todo depende de nosotros al 100%.
Oczywistym jest, że sukces, jaki może osiągnąć każda osoba, wyniki lub obroty, jakie może osiągnąć każda osoba, zawsze będą w 100% zależeć od wysiłku, poświęcenia i wyników.
Vamos a la siguiente. Ok. Vamos a compartiros lo que sería este plan de compensación.
Tak naprawdę nie ma żadnej gwarancji.
Y repito, como he dicho al principio, lo importante es que el producto funciona y hace que el plan de compensación funcione.
Oczywiście, że zależy to od wyników, bo wszystko zależy w 100% od nas. Przechodzimy do następnego. Ok, podzielę się z Wami informacją na temat tego, jak wyglądałby ten plan rekompensaty.
Y lo más importante es entender, no hace Entender lo que vais a ver ahora, los porcentajes y los números, para disfrutarlo.
I powtórzę, jak powiedziałem na początku, najważniejsze jest, aby produkt działał i aby plan wynagrodzeń działał, a najważniejszą rzeczą jest zrozumienie.
No necesitas aprender ningún porcentaje. Ahora mismo en el equipo tenemos personas con 70, 75, 80 años que no saben lo que es el plan de compensación, no entienden la parte del plan, sin embargo son 3 estrellas o diamantes y están ganando realmente un residual muy importante sin entender el plan.
Hej, nie musisz rozumieć tego, co teraz zobaczysz. Procenty i liczby pozwalające cieszyć się nim. Nie musisz uczyć się żadnych procentów. W tej chwili w naszym zespole są ludzie w wieku 70, 75, 80 lat, którzy nie wiedzą, na czym polega plan wynagrodzeń.
¿Es importante que lo conozcáis? Sí, pero lo importante aquí para generar economía simplemente se trata de compartir los beneficios y las ventajas del producto.
Oni nie rozumieją części dotyczącej planu. Mają jednak 3 gwiazdki lub diamenty i w rzeczywistości przynoszą bardzo pokaźny zysk.
El plan viene solo, la empresa es la que se encarga de organizar ese plan de compensación, de repartirlo de una forma que ya tiene perfectamente estructurada.
Bez zrozumienia planu ważne jest, abyś go znał. Tak, ale najważniejsze w tym przypadku, aby generować oszczędności, to po prostu dzielenie się korzyściami i zaletami produktu.
Y la primera forma, cuando alguien se registra, alguien entra nuevo y hace una compra, si ahora yo invito a una persona, la invito a esta sesión, le gusta lo que ha visto y decide de entrar y comprar, la empresa comparte conmigo, porque he aportado un cliente nuevo a la empresa, comparte conmigo el 25% de la compra que haga esta persona.
Plan przychodzi sam. Firma jest odpowiedzialna za zorganizowanie tego planu wynagrodzeń i jego dystrybucję w sposób, który jest już doskonale ustrukturyzowany. A pierwszy sposób jest taki, że gdy ktoś się rejestruje, pojawia się ktoś nowy i dokonuje zakupu. Tak. Teraz zapraszam kogoś, zapraszam go na tę sesję, podoba mu się to, co zobaczył i postanawia kupić firmę.
Esa primera compra de ese primer mes de inicio. Y el resto, hasta un 43%, lo reparte en diferentes niveles hacia arriba.
Podziel się tym ze mną, bo przyprowadziłem do firmy nowego klienta. Podziel się ze mną 25% wartości zakupów tej osoby.
Es decir, que tú, si aportas un cliente nuevo a la empresa, vas a ganar el 25%, y si ese cliente nuevo viene de parte de alguien que ya está en tu equipo, ganarás un 3%.
Ten pierwszy zakup w pierwszym miesiącu rozpoczęcia i reszta do 43% są rozdzielane w różnych poziomach w górę. Oznacza to, że jeśli przyprowadzisz do firmy nowego klienta, zarobisz 25%.
Y en total, la empresa, en este bono de inicio, primera compra, la empresa reparte un 43% de lo que ingresa.
A jeśli nowym klientem będzie ktoś, kto już jest w Twoim zespole, zarobisz łącznie 3%.
Pero hay una clave que a mí siempre me gusta recordar. Este formato de distribución es sin duda el más eficiente también porque, si os dais cuenta, la empresa paga a éxito.
W ramach tej premii na start, przy pierwszym zakupie firma wypłaca 43% swojego zarobku. Ale jest jedna ważna rzecz, o której zawsze chcę pamiętać w tym formacie.
La empresa no necesita hacer marketing, publicidad, pagar anuncios de televisión, porque paga justo cuando la empresa ha cobrado ya y en ese momento es cuando paga, con lo cual el riesgo
Ten format dystrybucji jest bez wątpienia najefektywniejszy, bo jak widać firma płaci za sukces.
Jak to mi się nagrywa?
es cero, porque la empresa paga, como digo siempre, a éxito.
Chyba się coś spadło.
Esto es importante también tenerlo en cuenta. Por eso este método es mucho más eficiente y mucho más rentable también para las compañías que cualquier otro método de distribución.
Firma nie musi zajmować się marketingiem, reklamą ani płacić za reklamy telewizyjne, ponieważ płaci od razu po zebraniu należności i wtedy właśnie płaci.
Seguimos a la siguiente. Recordamos que esto que hemos visto ahora es el primer escenario.
Ryzyko jest więc zerowe, ponieważ firma płaci, jak zawsze powtarzam, za sukces.
Cuando cualquier persona acaba de arrancar, lo primero que va a obtener son estos bonos, o el 25% o el 3%.
Warto o tym pamiętać. Dlatego ta metoda jest o wiele bardziej efektywna i opłacalna dla firm niż jakakolwiek inna metoda dystrybucji.
Luego hay un bono que es muy interesante, muy interesante, que a veces cuesta un poco más de entender al principio, pero realmente es lo que se llama el poder de tres.
Przechodzimy do następnego. Pamiętamy, że to, co teraz widzimy, to pierwszy scenariusz, w którym ktoś dopiero zaczyna, a pierwszą rzeczą, jaką otrzyma, są bonusy 25% lub 3%.
Es mágico porque con pocas personas, con un equipo relativamente pequeño, se puede generar una economía muy importante.
Potem jest bonus, który jest bardzo interesujący, bardzo interesujący, choć czasami na początku trzeba go zrozumieć trochę dłużej, ale to jest to, co tak naprawdę nazywa się potęgą trójki.
Os explico. La clave, por eso se llama el poder de tres, porque la clave se trata de tener tres personas que tú has aportado directamente al negocio.
To magiczne, bo zaledwie garstka osób w stosunkowo małym zespole może wygenerować naprawdę znaczące oszczędności.
Estas personas, cuando el primer mes, como hemos hablado, ganarás un 25% de la compra de cada uno de ellos.
Wyjaśnię Ci klucz. Dlatego właśnie nazywa się to siłą trzech, ponieważ kluczem jest posiadanie trzech osób, którym bezpośrednio przyczyniłeś się do rozwoju firmy.
Pero al siguiente mes, cuando Si consigues que esas personas hagan una recompra al mes siguiente de haber iniciado en la oportunidad, vas a generar un bono de $50, ¿ok?
W przypadku tych osób w pierwszym miesiącu, jak już omawialiśmy, zarobisz 25% od każdego ich zakupu, ale w następnym miesiącu, gdy dokonają ponownego zakupu.
Porque esas personas han recomprado. Si esas 3 personas hacen exactamente lo mismo que tú, aportan 3 clientes de forma directa, ¿ok?
Jeśli uda Ci się nakłonić te osoby do ponownego zakupu w miesiącu następującym po rozpoczęciu przez nie promocji, otrzymasz premię w wysokości 50 dolarów amerykańskich.
Pues si me seguís, y esas personas también, esas 9 personas que estarían en tu segundo nivel, ¿de acuerdo?
Dobra, ponieważ te osoby dokonały ponownego zakupu, jeśli te trzy osoby zrobią dokładnie to samo, co Ty, bezpośrednio obsługują trzech klientów. Ok, zobaczmy, czy mnie i tych ludzi też obserwujesz.
Esas 9 personas recompran, cada uno de ellos tendría la misma oportunidad que tú, ganaría $50 cada uno de ellos, pero tú ganarías 250, ¿ok?
Te 9 osób, które byłyby na Twoim drugim poziomie, ok. Te 9 osób odkupiłoby każdą z nich i miałoby takie same możliwości jak Ty.
Y el siguiente escenario sería, si esas 9 personas que hay en segundo nivel aportan 3 personas cada uno y recompran, cada una de esas personas ganaría 50, de los 9 ganarían 50, cada uno de los 3 que tienes directo ganarían 250 y tu bono sería de 1500.
Każdy z Was zarobiłby 50 dolarów, ale każdy zarobiłby 250 dolarów. Dobra. A następny scenariusz wyglądałby tak, gdyby te 9 osób na drugim poziomie wpłaciło po 3 osoby i wykupiło każdą z tych osób, zarobiliby 50, od tych 9 osób zarobiliby 50.
Estamos hablando de un equipo relativamente pequeño, pero con un beneficio, con una ganancia realmente importante, ¿vale? Es un bono que es muy interesante, sobre todo al principio cuando una persona está arrancando, es una forma de conseguir liquidez, conseguir economía de una forma muy rápida.
Każdy z trzech bezpośrednich graczy zarobiłby 250, a Twój bonus wyniósłby 1500 na rok. Mówimy o stosunkowo małym zespole, ale z zyskiem, z naprawdę ważnym zyskiem.
Hemos visto el bono de inicio, hemos visto el poder de 3, que me encanta, y ahora vamos a ver el siguiente.
Dobra, to jest bonus, który jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawy, zwłaszcza na początku, gdy ktoś dopiero zaczyna. To sposób na uzyskanie płynności finansowej i szybkie gromadzenie oszczędności.
Adelante, por favor. Ok, vale.
Widzieliśmy premię startową, widzieliśmy potęgę trójki, którą uwielbiam, a teraz przyjrzymy się kolejnej.
Aquí tenemos lo que sería el bono de liderazgo. Esto ya es cuando pasas a una segunda fase, cuando ya tienes un equipo, estás empezando a hacer equipo, que empiezas a alcanzar ciertos rangos en la empresa.
Proszę bardzo. No dobrze, oto jaka będzie premia za przywództwo.
¿Cómo se obtiene ese rango? Es muy sencillo. El rango se obtiene simplemente por el hecho de acumular puntos, ¿de acuerdo?
To jest moment, kiedy przechodzisz do drugiej fazy, kiedy masz już zespół, zaczynasz budować zespół, zaczynasz osiągać pewne szczeble w firmie.
Los rangos que veis aquí, por ejemplo, veis que son 2 estrellas, 2 estrellas, diamante, etcétera.
Jak zdobyć taką rangę? To bardzo proste. Rangę uzyskuje się po prostu poprzez gromadzenie punktów zgody.
Cuando llegas a ese tipo de rangos, la empresa reparte el 6% del beneficio global entre estos rangos. Fijaros que algo muy interesante, y es que no es exclusivo para los rangos altos.
Rangi, które tu widzisz, to na przykład 2 gwiazdki, 3 gwiazdki, diament i tak dalej.
Hay algunas compañías que solo reparten a los rangos más altos de la compañía y eso realmente no me parece correcto, ¿no?
Po osiągnięciu tego typu rang firma rozdziela 6% globalnego zysku pomiędzy te rangi. Warto zwrócić uwagę na fakt, że nie dotyczy to wyłącznie osób na wysokich stanowiskach.
Entonces aquí reparte también hasta rangos pequeños también, desde 2 estrellas, 3 estrellas, diamante, doble diamante, triple diamante y corona.
Istnieją firmy, które dystrybuują produkty tylko do najwyższych szczebli firmy i wydaje mi się to niewłaściwe.
¿Cómo funciona? Se pone en cada una de las bolsas, en cada uno de esos rangos, el 1% del beneficio de la compañía en ese mes.
Tutaj również rozdają małe rangi, także od 2 gwiazdek, 3 gwiazdek, diamentu, podwójnego diamentu, potrójnego diamentu i korony.
Funciona de la siguiente manera.
Jak to działa?
Si en el caso, en la bolsa donde están 2 estrellas, hay 1000 personas, vamos a poner un ejemplo sencillo, y el bono que hay para cada bolsa, para cada rango, es un ejemplo también de 100.000, pues si hay 1000 personas, serían $100 el bono para cada persona que consigue llegar a 2 estrellas.
Umieszczone jest w każdej z toreb, w każdym z tych zakresów. 1% zysku firmy za dany miesiąc oblicza się w następujący sposób. Jeśli w worku, w którym znajdują się dwie gwiazdy, jest 1000 osób. Podajmy prosty przykład i bonus za każdą torbę. Dla każdej rangi jest to również przykład 100 tysięcy zero.
Y serían los mismos 100.000 en cada uno de esos escenarios, cada una de esas bolsas, por decirlo de alguna manera.
Cóż, jeśli byłoby 1000 osób, cena wyniosłaby 100 dolarów.
Lo que es cierto Es que cada rango hay menos personas a repartir, por lo cual cada vez que subes de rango, el monto a repartir es mucho mayor que el monto anterior.
Premia dla każdej osoby, której uda się zdobyć dwie gwiazdki, wyniesie w każdym z tych scenariuszy, w każdej z tych pul, tyle samo 100 tysięcy zero.
Pero una cosa muy interesante es que no por conseguir el de 3 estrellas pierdes el de 2 estrellas, son acumulativos, por lo cual si consigues llegar al rango de diamante, tienes el bono de 2 estrellas, de 3 estrellas y de diamante también.
Prawdą jest, że na każdym kolejnym szczeblu jest mniej osób do rozdysponowania, więc za każdym razem, gdy awansujesz w hierarchii, kwota do rozdysponowania jest o wiele większa od poprzedniej kwoty. Ale jest jedna ciekawa rzecz.
Si consigues un rango más elevado, vas acumulando los bonos, por lo cual este es un bono muy importante para personas que evidentemente ya están consiguiendo ciertos rangos, pero repito, desde rangos básicos, desde rangos que todavía no son muy, muy elevados.
Nawet jeśli otrzymasz 3 gwiazdki, nie oznacza to, że stracisz dwie. Są one kumulatywne, więc jeśli uda Ci się osiągnąć rangę diamentową, otrzymasz zarówno bonus 2 gwiazdek, jak i bonus 3 gwiazdek oraz bonus diamentowy.
Vamos a pasar a la siguiente, que también es muy interesante.
A jeśli osiągniesz wyższą rangę, gromadzisz bonusy, więc jest to bardzo ważny bonus dla osób, które oczywiście już osiągają pewne rangi, ale znowu, od rang podstawowych, od rang, które nie są jeszcze bardzo wysokie.
¿Okay? Vale, y aquí es donde está lo que se llama el unilevel. Aquí es donde realmente está, bajo mi punto de vista, donde realmente está el residual, el recurrente, es donde todos soñamos con llegar a tener un residual de miles de personas, ¿no?
Przejdźmy do następnego, który również jest bardzo interesujący. Zobaczmy, dobrze, dobrze, i tu właśnie mamy do czynienia z czymś, co nazywamy unilevelem. Tak jest naprawdę.
Entonces, ¿cómo funciona? En el momento que tú te inscribes y estás activo, para estar activo, para poder optar a todas las comisiones que habéis visto, el único requisito es que tú tienes que estar activo con 100 puntos, que son comprar 2 productos.
Z mojego punktu widzenia, tam gdzie jest ta pozostałość, tam gdzie powtarza się to, o czym wszyscy marzymy, to jest pozostałość tysięcy ludzi, prawda? Jak to działa?
Simplemente con esos dos productos tú ya tienes abiertos 3 niveles en el plan de compensación, ¿ok?
W chwili rejestracji i aktywacji, aby kwalifikować się do otrzymania wszystkich prowizji, które widzisz, jedynym wymogiem jest posiadanie 100 aktywnych punktów, co jest równoznaczne z zakupem dwóch produktów.
Y cada vez que vas aumentando tu volumen con tu grupo, los puntos y los de tu grupo, vas alcanzando nuevos rangos y nuevos niveles.
Po prostu dzięki temu, dzięki tym dwóm produktom masz już 3 otwarte poziomy w planie wynagrodzeń, ok.
En el momento que tengas 1500 puntos, pasas, te conviertes a senior member.
Za każdym razem, gdy zwiększasz głośność w swojej grupie, łącząc swoje punkty z punktami swojej grupy, osiągasz nowe rangi i nowe poziomy.
En el momento que tienes 5000 puntos, pasas a ser una estrella. Así sucesivamente vamos aumentando de rango hasta que llegamos en este caso al rango de 3 estrellas, que ya es un rango muy importante, que te permite ganar hasta 7 niveles, 7 generaciones.
W tym przypadku po uzbieraniu 1500 punktów zostajesz starszym członkiem. W chwili, gdy zdobędziesz 5000 punktów, staniesz się gwiazdą.
Es decir, todas las personas, todo el volumen de compras y de recompras que se generan dentro de esa organización, que no hay ningún límite, aquí no hay límite en esta organización, ¿de acuerdo? Están ganando un 7% de todo ese volumen.
Tak więc sukcesywnie zwiększamy rangę, aż osiągniemy, w tym przypadku, rangę 3 gwiazdek, która jest bardzo ważną rangą, umożliwiającą zdobycie aż 7 poziomów, 7 pokoleń, czyli wszystkich osób, całej wartości zakupów i ponownych zakupów wygenerowanych w danej organizacji, że nie ma żadnych ograniczeń.
Luego hay el rango de diamante. Cuando llegas al rango de diamante hay otro bonus que vamos a ver a continuación, pero quiero hacer hincapié, repito, solamente que os suene lo que estamos contando a las personas nuevas. Para llegar a ciertos rangos, aparte del volumen, necesitas ciertos requisitos, es decir, no puedes tener todo el volumen solamente en una organización, en una línea.
W tej organizacji nie ma żadnych ograniczeń. Okej, zarabiają 7% na całym tym wolumenie. Następnie mamy gamę diamentów. Po osiągnięciu rangi diamentowej przysługują Ci inne bonusy, które omówimy poniżej.
Tienes que tenerlo repartido para poder alcanzar estos rangos, ¿no?
Chcę jednak podkreślić, powtarzam, że wiecie, co mówimy nowym ludziom, aby osiągnęli pewne rangi.
Hay dos requisitos, el volumen y también lo tienes que tener de una forma repartido para que esos rangos se vayan dando y lo explica perfectamente aquí.
Oprócz wolumenu konieczne jest spełnienie pewnych wymagań. Na przykład nie można mieć całego wolumenu w jednej organizacji.
Cuando llegas, en el caso de diamantes, tienes que tener 3 líneas, que son al menos una estrella cada una, doble diamante, 4 líneas, y el rango máximo simplemente necesitas Tener 6 directos, 6 líneas en los cuales haya una estrella en cada una de ellas.
W linii trzeba ją rozmieścić w sposób umożliwiający dotarcie do tych zakresów. Są dwa wymagania: wolumen oraz taka jego dystrybucja, aby osiągnąć założone zakresy. I to wyjaśnia to idealnie.
To schodzimy na dół?
Tú consigues llegar a este rango más alto y hay algunas personas que en tan poco tiempo que tiene la empresa, solo 4 años, ya hay personas que han llegado a este rango y algunos que estamos evidentemente apuntando próximamente pues llegar a esos rangos también.
Tutaj, kiedy osiągniesz poziom diamentu, musisz mieć 3 linie, z których każda ma co najmniej jedną gwiazdkę, podwójny diament, 4 linie i maksymalną rangę.
Entonces, aquí, ¿qué es importante para mí entender de esta imagen?
Wystarczy mieć 6 podwładnych, 6 linii, w których każda ma gwiazdkę i osiągnąć ten wyższy stopień.
Pensar una cosa. Estamos hablando de un residual, un recurrente.
Są już osoby, które w tak krótkim czasie, bo firma istnieje zaledwie 4 lata, i są osoby, które osiągnęły ten stopień i niektórzy z nas, którzy najwyraźniej dążą do niego wkrótce.
Si el producto funciona, pensar esto, por favor. Si el producto funciona y hay una conexión de la persona con el producto, tiene un beneficio real, porque el producto tiene un beneficio real, tiene un impacto real en la salud de las personas, las personas se vinculan y se conectan al producto.
Co więc jest dla mnie najważniejsze, aby zrozumieć z tego obrazu? Zastanów się nad jedną rzeczą. Mówimy o zysku rezydualnym, o zysku cyklicznym, jeśli produkt działa.
¿Qué ocurre cuando alguien se conecta a un producto?
Proszę, pomyśl o tym, jeśli produkt działa i istnieje związek między osobą a produktem, to przynosi realne korzyści, ponieważ produkt przynosi realne korzyści, ma realny wpływ na zdrowie ludzi.
Existe lo que es el concepto de recompra. De hecho, tenemos un formulario para que las personas se pongan en recompra automática.
Ludzie nawiązują więź i łączą się z produktem.
¿Qué ocurre cuando tienes un equipo, un grupo de centenares o miles de personas que están recomprando constantemente?
Co się dzieje, gdy ktoś się loguje? Istnieje produkt, który jest koncepcją odkupu. W rzeczywistości mamy formularz, dzięki któremu ludzie mogą zapisać się na automatyczny wykup.
Se genera lo que todos soñamos, lo que todos buscamos, y es tener un residual, un ingreso recurrente por la compra de tu organización, de tu equipo, del trabajo que hiciste pues hace 6 meses, hace un año o hace 2 o 5 años, de un trabajo que hiciste anteriormente.
Co się dzieje, gdy masz zespół, grupę składającą się z setek lub tysięcy osób, które stale dokonują ponownych zakupów?
Pero la empresa, cada vez que hay una recompra en tu organización, te premia y te paga ese recurrente.
To, o czym wszyscy marzymy, jest generowane, to, czego wszyscy szukamy.
Y esto realmente, amigos, es el sueño que todos tenemos, es poder alcanzar un recurrente, un residual, pero la clave y lo más importante, como he dicho al principio, lo importante es que el producto conecta con las personas.
Posiadanie stałego, pasywnego dochodu z zakupu swojej organizacji, swojego zespołu, pracy wykonanej pół roku temu, rok temu, 2 lub 5 lat temu, z pracy, którą wykonałeś wcześniej. Ale firma za każdym razem, gdy w twojej organizacji następuje ponowny zakup, nagradza cię i wypłaca ci tę cykliczną kwotę.
El producto funciona, el producto tiene una innovación tecnológica que está cambiando el mundo y es lo que hace que las personas que lo prueban quieran más.
I to jest, moi przyjaciele, prawdziwe marzenie nas wszystkich, które chcielibyśmy zrealizować. Powtarzający się, resztkowy, ale kluczem i najważniejszą rzeczą, jak powiedziałem na początku, najważniejszą rzeczą jest to, aby produkt łączył się z ludźmi.
Cada vez que la empresa, como nos está pasando ahora en esta semana de aniversario, saca un producto nuevo, las personas se conectan a ese producto nuevo porque han visto la calidad que el producto tiene.
Produkt działa, produkt ma innowację technologiczną, która zmienia świat i to sprawia, że ludzie, którzy go wypróbowują, chcą go jeszcze bardziej.
Y esto realmente aquí estamos disfrutando del sueño que muchos hemos tenido durante toda nuestra vida, encontrar la empresa correcta, la empresa ideal, la empresa con esa proyección que nos permite y poder construir un residual para siempre realmente, ¿no?
I za każdym razem, gdy firma, tak jak dzieje się to z nami teraz, w tygodniu rocznicowym, wypuszcza nowy produkt, ludzie utożsamiają się z tym nowym produktem, ponieważ widzą jego jakość.
Este es un poco el concepto. Ok, pasamos adelante.
I to jest właśnie to, z czego się tu cieszymy, marzenie, które wielu z nas żywi przez całe życie.
Y aquí tenemos lo que sería ya cuando llegas a un rango ya, estamos hablando ya de llegar al rango de diamante, hemos hablado de que habían 7 niveles, 7 generaciones por las cuales la empresa te paga un 7%.
Znalezienie właściwej firmy, idealnej firmy, firmy z potencjałem, który pozwoli nam zbudować trwały zysk. Nie, to jest raczej pewien koncept. Ok, przejdźmy dalej. I tutaj mamy obraz tego, co się stanie, gdy osiągniesz rangę.
Pero ¿qué ocurre cuando hay personas que ya están en tu octavo nivel o en adelante?
Mówimy tu o osiągnięciu rangi diamentowej. Rozmawialiśmy o tym, że jest 7 poziomów, 7 generacji, za które firma płaci 7%.
Cuando llegas al rango de diamante, la empresa te desbloquea y te libera todos los niveles y empiezas a ganar hasta niveles infinitos. Evidentemente no un 7%, pero cuando llegas al rango de diamante ganas un 0,5% de todo el volumen que se genere del octavo nivel hasta el infinito.
Co się jednak stanie, gdy w momencie osiągnięcia rangi diamentowej będą ludzie, którzy są już na twoim 8 lub wyższym poziomie?
Con un límite, evidentemente, de $2.500 en ese concepto de bono.
Firma odblokuje cię i umożliwi dostęp do wszystkich poziomów, dzięki czemu zaczniesz zdobywać nieskończone poziomy.
Acordaros, Hay límite, en los 7 niveles no hay límite, no existe, de hecho, no hay límite económico.
Oczywiście nie 7%, ale po osiągnięciu rangi diamentowej zarabiasz 0,5% całego wolumenu wygenerowanego od poziomu 8 do nieskończoności, oczywiście z limitem 2500 dolarów amerykańskich.
Aquí sí hay un límite, en el caso del doble diamante se gana el 1% del volumen infinito hasta 5.000, en el caso del triple diamante 1,5% hasta 10.000 y en el caso de Corona 2% hasta el infinito, hasta el máximo de 10.000.
Pamiętaj, że w tej koncepcji premii nie ma ograniczeń na 7 poziomach, nie ma ograniczeń, nie ma sufitu, nie ma limitu finansowego. Istnieje tu pewna granica. W przypadku podwójnego diamentu zyskujesz 1% nieskończonej objętości do 5000 roku.
Con lo cual, si os dais cuenta, en resumen, son 4 los bonos que tenemos. Hemos visto al principio el bono cuando alguien se registra, que es un 25 directo, es un 3%.
W przypadku potrójnego diamentu 1,5 na 100 do 10 tysięcy, a w przypadku korony 2% do nieskończoności, maksymalnie do 10 tysięcy zera.
Tenemos el poder de 3, que puedes ganar 50, 250 o 1500.
Tak więc jeśli zauważysz, w skrócie mamy 4 wiązania.
Tenemos luego lo que es el 7% en 7 niveles y tenemos luego también este bono infinito cuando llegas ya a ciertos rangos como diamante en adelante.
Na początku widzieliśmy bonus, który otrzymujemy, gdy ktoś się zarejestruje, czyli bezpośrednio 25% i 3%. Teraz mamy potęgę 3, która może wynieść 50, 250 lub 1500 rok.
Entonces, al final, la combinación de todos esos bonos es la que nos permite, evidentemente, pues, tener ingresos de nuevos miembros que ingresan cada día.
Następnie mamy 7% na 7 poziomach, a także ten nieskończony bonus po osiągnięciu pewnych rang, na przykład diamentowej i wyższej.
Tenemos ingresos de nuevos miembros, tenemos clientes que recompran, tenemos el poder de 3 y cuando llegas a diamante o superior, pues tienes también ese porcentaje, ese bono del infinito también que te va llegando cuando llegas a ese rango.
Tak więc ostatecznie połączenie wszystkich tych bonusów pozwala nam uzyskiwać dochód od nowych członków, którzy dołączają do nas każdego dnia.
Con lo cual realmente es un verdadero sueño hecho realidad, es algo por lo que muchas personas hemos estado buscando durante toda nuestra vida encontrar el vehículo correcto y realmente ahora tenemos la suerte y la fortuna de haber conocido esta oportunidad cuando está arrancando, cuando está iniciando en solamente su cuarto aniversario, expandiéndose por todo el mundo y disfrutando de los beneficios que nos ofrece Neumi.
Mamy dochody od nowych członków, mamy stałych klientów, mamy moc 3, a gdy osiągniesz poziom diamentowy lub wyższy, otrzymujesz także ten procent, ten bonus nieskończoności, który również otrzymujesz po osiągnięciu tej rangi, więc to naprawdę spełnienie marzeń. To coś, czego wielu z nas szukało przez całe życie. Znalezienie odpowiedniego pojazdu i prawdziwe szczęście, że nadarzyła się taka okazja.
Pasamos a la siguiente. Listo. Pues muchísimas gracias por darme esta oportunidad. Gracias, Sergio. Gracias, Neumi.
Właśnie zaczynamy, w czwartym roku działalności, rozszerzamy działalność na cały świat i korzystamy z
Y seguimos.
Muchas gracias, Marco.
korzyści, jakie oferuje Neumi, a my przechodzimy do następnego kroku.
¿Sí me escucha?
Dobrze, dziękuję bardzo za danie mi tej szansy.
Escucha. Muchas gracias, Marco. Te agradezco de todo corazón todo lo que estás haciendo por Neumi.
Dziękuję Sergio, dziękuję Noemi i kontynuujemy. Dziękuję Ci bardzo, Marco. Jeśli słuchasz, to słuchasz.
Te agradezco a ti también, Peter Nagy. Me voy a divertir un poco ahora hablando en español.
Dziękuję Ci bardzo, Marco, szczerze doceniam wszystko, co dla mnie robisz.
Es algo que no hago muy frecuentemente aquí en Neumi.
Dziękuję również Tobie, Peter Nagy. Teraz trochę się zabawię, mówiąc po hiszpańsku.
Entonces ahora vamos a terminar un poquito con esto.